W powiecie bydgoskim we wsi Morzewiec mieszka dziewczyna, która w tegorocznym plebiscycie Nowej Wsi zdobyła tytuł Młodego Mistrza Plonów. Krystyna Szymańska ma dziewiętnaście lat, gospodaruje z mężem, bratem i matką. Gospodarna rodzina ma komplet własnych maszyn i syrenkę. Dobry był miniony rok dla rolnictwa. Podziałały nowe bodźce ekonomiczne. Coraz bardziej opłacalna jest hodowla. Pogłowie trzody wzrosło prawie o cztery miliony sztuk, bydla o ponad sześćset tysięcy. Całość produkcji rolnej wyższa od poprzedniego roku o ponad siedem procent. Postęp w naszym rolnictwie dotychczas nienotowany.